Cześć! Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Krystian Czekaj Hop. Zapraszam Was na początku do subskrypcji tutaj na YouTube. Zapraszam również na Instagrama, gdzie jestem jako Czekaj Krystian Hop i pod nazwą Krystian Czekaj Hop jestem również na Facebooku. A dzisiaj już po dniu Porteru Bałtyckiego czas napić się już czegoś zupełnie innego, czyli lżejszego na pewno. Będzie to piwo rodem z Wielkiej Brytanii i nawet nazwa tego piwa do tego nawiązuje, ponieważ będzie to piwo Lekka Brytania Cieszyńska. Oczywiście piwo z browaru zamkowego Cieszyn. Dosyć dobrze są dostępne generalnie te piwa w sklepach. Wiadomo, nie w każdym znajdziecie, ale jakiegoś wielkiego problemu z nimi nie ma, przynajmniej z tymi bardziej klasycznymi, czyli lagerami, pszenicznymi i tak dalej. Z tym może być troszkę większy problem, ponieważ to jest taki chyba jednorazowy wypust. No ale cóż, jaki to jest styl? Jest to Mild Ale, czyli tak jak wcześniej wspomniałem, taki bardzo tradycyjny angielski styl piwa. Alkohol 3,4% objętościowo, czyli bardzo lekkie. Ekstrakt to 9 stopni Ballinga. Piwo górnej fermentacji jak najbardziej. Składniki: woda, słody jęczmienne, Maris Otter Biscuit, Brown Special B, Crystal 150, słód pszeniczny, chmiel i drożdże. Przeczytam teraz historię, którą mamy przedstawioną na kontretykiecie. Lekka Brytania to piwo w stylu Mild Ale. Obecnie poza rodzimym angielskim rynkiem niemal niespotykane, dlatego wspólnie z autorem receptury, Irkiem Misiakiem, postanowiliśmy przybliżyć je polskiemu konsumentowi. Jego charakter jest efektem użycia 6 rodzajów słodu, wnoszących bogate nuty karmelowe, herbatnikowe czy tofi. Goryczka chmielowa odgrywa jedynie rolę dopełnienia, delikatnie równoważąc wyraźną słodowość. Sesyjne Zalety piwa podkreśla niewielka zawartość alkoholu, co sprawia, że możesz się nim cieszyć w znacznie większych ilościach. Tak jak wspomniano w tej historii, mają być tu nuty tofi, herbatnika, karmelu, ale też dodam od siebie, że może być to nieco karmelowe, herbatnikowe, chyba też to było tutaj wspomniane, ale na pewno też chlebowe nuty są tutaj jak najbardziej mile widziane. I rzeczywiście jest to bardzo taki rzadki styl piwa. W Polsce jest ich niewiele. Nie wiem, czy w ogóle którykolwiek browar warzy go regularnie. Nie sądzę. Myślę, że jakieś wypusty tam pojedyncze się pojawiają. Na pewno Milda piłem z browaru Profesja, ale to było dawno, dawno temu. No nic, otwórzmy sobie. Nuty orzechowe też mogą być tutaj wyodrębnione jak najbardziej. Kapsel browaru Cieszyn. Ten, który jest dostępny na każdym piwie. Nawet ładna etykieta. Naprawdę mi się podoba. Tu kontretykieta, to już tam bez szału. No i dużo karmelu. Wręcz takiej lekkiej czekolady, co też myślę, że jest dostęp, jest tutaj mile widziane. Mocno słodowe piwo, lekkie nutki, może owocowe od chmielu, ale to jest taki niuans. No mocno chlebowe, mocno chlebowe, mocno karmelowe. Orzechy też się tutaj pałętają. No obiecujące, obiecujące. Zobaczymy, jak to będzie w smaku, czy będzie wodniste, czy wręcz przeciwnie. Piana utworzyła nam się wysoka, generalnie mildy powinny mieć sporo niższą tą pianę, ale to już trudno. Jest ona drobnopęcherzykowa, bardzo ładnie wygląda.
No nie zdziwiłbym się, <laughs> jakby tu było żelazo, ale często w piwach piana po prostu pachnie żelazem. Niekiedy się to zdarza od dodania pewnych słodów. I jeszcze jeden chmiel niemiecki też nadaje takich nut metalicznych. Jak on się nazywał, ten chmiel? Magnum. Tak, Magnum nadaje taki żelazistych też nut, więc może ten Magnum jest tutaj dodany. Na pewno jak upiję, ta piana troszkę opadnie, więcej nam się tutaj wyodrębni tych aromatów. Na razie mamy profil lekko czekoladowy z dopełnieniem chlebowym. Spróbujmy. Chlebowy, słodowy. Lekka czekolada nam się pałęta na pewno na dalszym planie. Teraz w posmaku, w finiszu wychodzą orzechy laskowe. Trochę wodniste jest, ale bez dramatu. Lacing do przyjęcia, natomiast nie jest jakiś oszałamiający. No wyczujemy też taką goryczkę chmielową, choć jest ona dosyć tępa. Powiedziałbym, że trawiasto-ziołowa, natomiast na pewno też nie akcentuje się ona gdzieś na czele. Ona jest gdzieś tam dalej, ukryta nieco. Na pewno się będzie zmagać z kolejnymi łykami, ale myślę, że nie będzie się tutaj wybijała ponad tę słodowość.
Jeśli mam być szczery, nie przepadam za mildami. To są bardzo takie słodkie, choć tutaj też nie zawsze, bo za słodyczami nie przepadam. Ale już wolę naprawdę słodkie piwo, aniżeli coś takiego. Choć w odniesieniu do stylu jak najbardziej jest ono poprawne. Nawet bym powiedział, że na czwórkę, na piątkę. Mogę sobie nie lubić tego stylu, tak? Ale jeśli już coś próbuję, to oceniam właśnie zgodnie z wytycznymi. Czyli jeśli patrzę na wytyczne, jak najbardziej to piwo jest takie, jakie ma być. Myślę, że gdyby spróbował to piwo jakiś Brytyjczyk, myślę, że nie powstydzilibyśmy się. Także na pewno, jeśli nie piliście nigdy takiego typu piwa, warto jest zakupić i przekonać się, co moje słowa dokładnie znaczą. Spokojnie możecie sobie to piwo tym piwem zamienić lagera i inne mało wyraziste piwa. No nie wiem, pilsa może. Jak ktoś pije bitery na przykład, to też to może być niezłym zamiennikiem. Każdy ma inny gust i trzeba to uszanować. Wydaje mi się, że to piwo jeszcze jest dostępne w sklepie Al Capone, w którym pracuję, w oddziale w Krzeszowicach. Kurczę, zapomniałem dzisiaj popatrzeć, ale wydaje mi się, że ono jest i to jest jego chyba sporo nawet, bo nie aż tak dawno do nas przyjechało. Dzięki za oglądanie. Zapraszam jeszcze raz na Instagrama, na Facebooka. Jeśli macie do mnie jakieś pytanie, sugestie, jestem otwarty. Z chęcią podzielę się swoją wiedzą. Do następnego razu. Trzymajcie się, pijcie zawsze dobre piwo. Cześć!